Czytanie z księgi proroka Sofoniasza. Wyśpiewuj, córo syjońska, podnieś radosny okrzyk, Izraelu. Ciesz się i wesel z całego serca, córo Jeruzalem. Oddalił Pan wyroki na ciebie, usunął twego nieprzyjaciela. Król Izraela, Pan jest pośród ciebie, nie będziesz już bała się złego. Owego dnia powiedzą Jerozolimie: nie bój się, Syjonie, niech nie słabną twe ręce. Pan twój Bóg jest pośród ciebie, mocarz, który zbawia, uniesie się weselem nad tobą, odnowi cię swoją miłością, wzniesie okrzyk radości. Zabiorę od ciebie niedolę, abyś już nie nosiła brzemienia zniewagi.